Jeżeli chcesz robić zdjęcia makro w Motorola Edge 60 Fusion, to mamy na to dwa sposoby. Możemy skorzystać z dedykowanego trybu makro, który znajdziemy tutaj, gdzie mamy możliwość zoomu. Kiedy naciśniemy na ten kwiatek, to aktywujemy wtedy kamerę makro i możemy przybliżyć naszą kamerę w stronę obiektu, który chcemy uchwycić. Czy to jest mały obiekt, czy po prostu kiedy chcemy z bliska uchwycić zdjęcie. To jest jeden ze sposobów i jak widać nie ma tutaj jakiegoś rozmazania. Wszystko jest całkiem dobrej jakości. Oczywiście jeżeli przybliżymy zbyt blisko, no to mogą się pokazać rozmazania. Drugi sposób to skorzystanie z normalnej kamery, z tym, że musimy oddalić kamerę od obiektu i skorzystać właśnie z zoomu. I wtedy możemy spróbować zrobić zdjęcie makro. Tutaj oczywiście już musimy uważać na odległość między kamerą a obiektem, ponieważ jeżeli będziemy zbyt blisko, no to ta ostrość nam się rozmaże, więc zachowany dystans jest tutaj ważny. I w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.